A co dzisiaj? X-Maxik wjeżdża. Dzisiaj ma padać. Idealna pora. Tutaj dobrze zrobić grubą kroplę, dlatego zmieniamy na eżektory. Można by było też zrobić końcówkami od R S M-u, też by to fajnie wyszło. Pięknie pod takie manewry polowe jak teraz, czyli X-Max, bo, bo jeszcze jest w miarę ciepło. Mamy jesień i te zabiegi jesienne no rewelacyjnie nam wychodziły. I oczywiście jakiś deszczyk, wilgotno, warunki piękne. W rzepaku już dawno wjazd zrobiony. Fajnie, że się pszenicę uda. Wprawdzie w Jungu nie mamy zrobionych w tym roku doświadczeń z pszenicą, natomiast te takie jungowskie z rzepakiem u nas z X-Maxem zastosowanym na jesień wyszły no rewelacyjnie. Tam było plus sześćset dziesięć kilogramów w plonie w stosunku do kontroli, więc rewelacyjnie. Dlatego też naciskam na te zabiegi jesienne, że to jest bardzo dobry moment. Wiosna zawsze może być taka ciężka do zastosowania, przymrozki, niskie temperatury właśnie, jakieś tam azoty do stosowania, nakładają się terminy, w pole nie można wjechać, a w jesieni jeszcze to tak wygląda raczej dobrze.